Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Spider-Man trzy. Idziemy do Daily Bugle po kolejne zlecenie. Nie wiem już y, tak naprawdę, która to nasza misja tutaj, a jeżeli chodzi o fotografię. No ale lecimy. E, nie wiem, czy to nie będzie przez przypadek jakaś ostatnia albo jedna z ostatnich misji. Dobra, więc no, Robi, dawaj nam zlecenie. O, <gasps> Eddie Brock!
Don't worry, Mister Jameson. That picture of Spider-Man's in the bag.
Pojawił się.
He's a criminal. Proving it's not gonna be a problem.
Słucham.
Hey, don't bother talking to the boss, Pete. I got the front page all sewn up.
You'll never get that picture of Spider-Man.
No wiecie co?
Watch me.
Maybe I will.
Dobrze! Evil Peter, Evil Peter. Zaraz tutaj, wiecie, napadniemy go w tej alejce. Nie. O! Boże, jak w cieniu się schował!
You ready to do this?
O!
I guess. Are you sure about this, Eddie? I've been thinking.
Don't think.
Naprawdę?
I'm paying you, and no one's gonna get hurt. It's just a picture.
Serio? Jeszcze fejka skołował?
Now chill. Give me your best Spidey pose.
To nie jest prawdziwy Spider-Man. No wiecie co?
So that's Brock's game, huh? Well, he can't turn in the picture if he doesn't have it.
Jeszcze jak kradnie, nie? Słucham?
I'll take that.
Wow. Przestraszył się bidny. O nie.
Oh, you think you're smart, buddy? Well, think again. I hit a bunch of cameras around here, and now I have an even better shot than I was planning. You punching me in the jaw and taking my camera.
Nie, no chyba nie.
So thanks.
Nie, no na pewno nie ma nic schowane. Blefujesz teraz, blefujesz, Eddie.
Guess I'll just have to take those cameras too.
O, nie blefował? Naprawdę? Są tutaj te kamery? Ej, są! O, cholera jasna, nie blefował. jeden na dziewięć kamera. Dobra, mamy kolejną tutaj. Pięknie. Dobrze, że mamy coś takiego jak pajęczy zmysł. Ej, faktycznie on dobrze tutaj, można by powiedzieć, że zadziałał. Tak nawet nie Eddie'owo, bo on zazwyczaj no tak głupio troszeczkę działał, ale no tutaj wykazał się naprawdę inteligencją, rozumem. No i można by powiedzieć, że sprytem, więc no tego się nie spodziewałem po Eddiem. Dobra, i mamy tam jeszcze jedną i tutaj gdzieś w tej alejce. Dobra, pięknie. Nie, jeszcze mamy ich więcej. O cholera, teraz to w ogóle się zgubiłem w tej ciemności. Tutaj mamy wyżej, to na pewno. Najgorsze jest to, że to jest czasowe, wiecie o co chodzi. Dobra, gdzie jeszcze są te kamery? Tam widzę jakąś. Pięknie. I po drugiej stronie też widzę kolejną i to już będzie koniec, tak mi się wydaje, więc czasowo... Czasowo jest bardzo dobrze, moi drodzy. Czasowo jest mega dobrze, bo jeszcze praktycznie minuta nam została, a my jesteśmy czyści jak łza.
Nice going, Spidey.
Pinning something on you just moved to the top of my list. I'll get something on you if it's the last thing I do.
No, możesz próbować, cwaniaczku, możesz próbować. Ale mu się nie uda, mam nadzieję przynajmniej. Mission complete, moi drodzy. Window Maker, okej. Black Suited Spider-Man, okej. Czyli mamy kolejną tutaj, można by powiedzieć, że moc poniekąd, znaczy wiecie, no upgrade po prostu najzwyczajniej w świecie i będziemy mogli inaczej tutaj atakować. Jakąś inną serię mamy. Dobra, mamy Lizarda, którego się bardzo obawiam. E, dlaczego? Ponieważ no wiemy z poprzedniego odcinka, że no na niego poluje Kraven. Na niego poluje Kraven. No ale chyba sobie to zaczniemy, chociaż And the Hunter and the Hunted. Wydaje mi się, że zrobimy sobie na początek Arsenic Candy. Po drodze wam wytłumaczę dlaczego, a tak naprawdę powód jest bardzo łatwy. Jak można zauważyć, po każdej misji dostajemy jakiś upgrade i czy to jest jakaś nowa tam siła, czy jesteśmy silniejsi, czy mamy nowe combo, czy coś. No ale jest okej. Każdy w komentarzach, kto wcześniej, można by powiedzieć, że gra, znał tą grę, to bardzo mnie nastraszył przed Kravenem. Bardzo mnie nastraszyliście przed tym Kravenem i boję się iść na tą misję. Naprawdę, boję się tego Kravena, a zazwyczaj się go za bardzo nie obawiam, a tutaj, o, zobaczymy, jak sobie na Kravenie poradzisz. Nawet, nawet na live'ach pisaliście o tym Kravenie, no. <laughs> Więc pomyślałem, że zrobimy sobie teraz to Arsenic Candy. E, uzyskamy ten kolejny, można powiedzieć, że upgrade, czy tam combo i wtedy dopiero wyruszymy na tego Lizarda, część trzecia. No chyba że będziemy mieli kolejną misję z Arsenic Candy, czy coś, że się odblokuje jakiś czwarty, czwarty etap jej, czy tam piąty. No to wtedy zrobimy sobie do końca to Arsenic Candy, ale tak to chyba Daily Bugle wydaje mi się, że możemy mieć z głowy, bo więcej misji już takich fotograficznych raczej nie będzie, więc to koniec naszej tutaj, no nie wiem, fotograficznej przygody niestety, a dosyć dobrze się bawiłem. Ciekawe były te misje, nie były aż takie jakieś mega nużące, więc no fajnie, fajnie, podobało mi się. Mogłem się wykazać, wiecie o co chodzi, tak inaczej. <laughs> Takim bystrym okiem, wzrokiem fotografa, mówię, tu zrobimy zdjęcie, tu zrobimy zdjęcie, genialne. Dobra, Arsenic Candy trzy, moi drodzy, lecimy. Zobaczymy, co tym razem nasze dziołszki alternatywne tutaj szykują dla nas i co one odwalają.
No!
No właśnie.
Don't do this! Please!
Czemu?
You're awful loud for a librarian. Can you fly, little bird?
Zostawcie tego typa, no! Dobra, złapaliśmy go, a już miałem taką przerażoną, wiecie, minę, ja mówię, o nie, nie udało nam się, ale się udało.
Oh, thank you for saving me, Spider-Man. Those girls are insane. They came to the library looking for some antique wedding rings we usually have on display.
Aha.
When I said they were on loan to the Natural History Museum, they just snapped. Oh.
I'll stop him.
Okej. Ciekawe to było. Chciałem, można by powiedzieć, że go okraść z jakichś obrączek czy coś, no ale to jest wystawa, wiecie o co chodzi, więc no. Ciekawe. Ale aż tak daleko jest ta jakaś jego biblioteka czy coś? Czy one już to wszystko ukradły? Chyba ukradły i teraz będziemy musieli to odzyskać. Ale my tego nie ogarniemy, moi drodzy. To są tylko nasze alternatywne koleżanki, damy im radę bez problemu. Dostaniemy parasolką pewnie z raz czy dwa, ale bez problemu sobie poradzimy. Więc idziemy do ich najprawdopodobniej jakiejś bazy czy coś, no nie wiem, zobaczymy. Woo! Kurczę, no fajny ten czarny kostium, Boże, no naprawdę jaram się strasznie, jak nim gram, po prostu nie sądziłem, że aż takie emocje to we mnie wbu- wbudzi, wiecie o co chodzi. Wzbudzi, wzbudzi, wiemy o co chodzi, ale jakby miałem takie wow, naprawdę, poprzedni odcinek to ja byłem w takich emocjach, mówię wow, naprawdę wow. O, są te obrączki. Okej. Czyli one go się po prostu zapytały, a te obrączki były tu, w tym muzeum, okej.
Yeah!
Myślałem, że w tej, w tej
Smash it good!
Guess the party already started.
bibliotece jakiejś tam.
Don't let him upstairs!
A, to one wiedzą, że ja tu już jestem. Czy ja mogę tam po prostu iść? Ja muszę tam nawet iść. Dobra, nie bijemy się z nimi, tylko idziemy tam. Bo tutaj jest czas czasowo.
Attack the skeleton! That'll get...
Co ja mam tu zrobić?
Yeah, great idea!
You want my attention?
Czy ja mam to po prostu ochraniać?
You're dumber than I thought.
Chyba mam ochraniać. Dawaj, Peter! Dobra. Czekajcie, bo coś tu się odwala niedobrego i ja nie wiem do końca, co się dzieje, nie? Czy ja mam jakoś tutaj wskoczyć na to? Nie, ja mam po prostu to ochraniać, tak? Bo ja się boję, że, że źle coś robię, no. Dobrze, Peter. Cholera, niedobrze. Niedobrze, bo ja nie wiem, co się dzieje czasami, no, z tą kamerką. Dobrze. Prawie dobrze. Dobrze! Mamy tą najgorszą z głowy. Nie, dobra, jeszcze jest jedno tu. No serio? Ej, patrzcie, bo czemu to się rozwala, no? Czekajcie, tam z góry, no. Cholera jasna. Dobra, mogę tego nie zrobić za pierwszym razem. Ale postaram się, oczywiście, że się postaram. Dobrze. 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 Niedobrze. Ale przynajmniej jest na dole, tak? Dobrze. Teraz tą.
Kurczę, ale gdzieś jeszcze tutaj są, ale one są tam, więc jak mamy ochraniać te dinozaury, to jest okej jak na razie. Kurczę, nie jest dobrze! Czemu ja nie żyję? Nie patrzyłem w ogóle przez ani sekundę na H P. Ja nie wiem teraz, czy ja miałem mało H P, czy jakby ten? Fail to save, save the skeletons. O nie! Czemu ja na początku odcinka zawsze muszę umrzeć w jakiś taki głupi sposób, nie? To jest masakra. Nie, naprawdę nie patrzyłem na H P w ogóle, nie zwracałem uwagi, co tam się dzieje. Patrzyłem na to, czy to fioletowe mi się ładuje, wiecie o co chodzi?
Guess the party already started.
Don't let him upstairs!
Dobra, nara. Chciałem tutaj te z góry zdjąć.
Attack the skeleton. That'll get some attention. Yeah, great idea!
You want my attention? You're dumber than I thought.
Woo! Yeah!
Kurczę, czemu to już ma tak mało H P, no?
Smash it good!
Ała. Dobra, te z góry są najistotniejsze, ale ta też jest mega irytująca, no. Dobra, do góry, do góry, Spider. No serio, jeszcze mnie odbiła? No nie, no błagam was. Boże, no nic się nie da im zrobić momentami, nie? Dobrze. Niech ona spadnie na dół, na dole już nie będzie taka... Nie będzie aż tak chojraczyć. Więc jest okej. Dobrze. I tamta robi największy majdan po prostu. Dobrze, niech spadnie. Pięknie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jest dobrze. Dobrze! Zasieciować ją! Pięknie, Peter, dobrze ci idzie. Woo! Dobra, nie sądziłem, że ktoś tutaj jeszcze wyjdzie. Nie, bo to ma mało H P, no. Czy ja uratowałem to coś? Nie, jeszcze nie. Teraz? Nie, jeszcze tu żyją. Dawaj, no, klikam to. Dobrze. Powinno być po niej. Albo nie. Czy jest już po tobie? Nie wstawaj, koleżanko, bo to źle yy, dla ciebie wróży. <laughs> Jak wstaniesz, to po tobie. Dobra, jeszcze ta, która nam się tutaj zacięła. Nie, dobra, to jest po prostu przejście dalej. Udało nam się chyba.
Good thing bullet holes make ugly things pretty.
Dobra. Quick time events. Nie, no rozwaliła to?
You're gonna regret that.
Dawaj, musimy ją rozwalić, bo ona inaczej rozwali to. A tego byśmy nie chcieli. Dobrze, Peter. Tylko że znowu ich tu naszło, kurde no. No, wy chyba sobie żartujecie w tym momencie. Nie, no nie, no czemu ich jest coraz to więcej? To jest najgorsze. I teraz jak idę do góry, to te skeletony już po prostu mają trzy czwarte H P. A ja naprawdę je ochraniam. Wydaje mi się, że robię dosyć dobrą robotę, no.
Guess the party already started.
Don't let him upstairs!
No już ma trzy czwarte, no nawet tam nie zaszedłem. Zostawcie tego skeletona, no. Dobra, spadnij sobie.
Smash it good. Attack the skeleton guy. Yeah, great idea.
You want my attention?
Kurczę, no.
Dumber than I thought.
Dobra, jest okej. Nie jest okej, ale dobra. Musimy jakoś w to zagrać, że jest niby okej, jak nie jest okej. Wiecie, o co chodzi? Dawaj. Dobra. Nie, no ona tu jedzie bardzo te skeletony, no zostaw je. Co one ci zrobiły, no? Co one ci zrobiły, co? Tam też, ta w drzwiach, ta w drzwiach, ta w drzwiach, ta w drzwiach. Zostaw je! Cholera, muszę bliżej podejść i wtedy... No czemu? Przestańcie we mnie strzelać! Cholera jasna, no. Się uwzięły naprawdę na tego biednego skeletona i na mnie. Dawaj ją. Dawaj. Pięknie, lecisz z nią! Nie da rady. Pięknie. Dobra, nie mówcie, że teraz one jeszcze wrócą, że my tu pójdziemy i one znowu tu przyjdą, nie, i rozwalą tego skeletona, no. I będziemy i tak musieli od początku.
Good thing bullet holes make ugly things pretty.
To jest najgorsze.
You're gonna regret that.
No i co ty robisz, koleżanko? I tak po już tych skeletonach, no.
Co je obija? Co obija nasze skeletony, no? Dawaj, Peter, lecisz tym capslockiem. Caps lock, caps lock, caps lock. Dobrze. Dawaj, Peter! Dobra, powinno być po nich. Nie, jeszcze jest ktoś, jeszcze jest ktoś, no. Dawaj! Dawaj, Peter! Lecisz z nią! Lecimy! Czy udało mi się? Jezus, udało mi się, ale ja miałem loa i te dinozaury też miały loa. To była tragedia.
You are cordially invited to the wedding of Miss Priscilla. Ceremony at the Immaculate Lady Church, reception to follow, fashionable attire a must.
Słucham? Aha.
Sounds like I have a wedding to crash.
No dobra, no to dostaliśmy zaproszenie, moi drodzy. Dostaliśmy zaproszenie na ślub. No i właśnie o to chodzi. Jakiś tam upgrade jest dobrze, chociaż coś dodatkowego, coś dodatkowego. Boże, to było ciężkie w ogóle. Patrzcie, co zostało z tego dinozaura. W sumie to nic. Jeden taki mniejszy się ostał, a tak to jest, no ciężko. Nie wiem, jak stąd teraz wyjść. Za bardzo. Pewnie tak jak weszliśmy, ale gdybym jeszcze pamiętał, jak weszliśmy chyba tędy jakoś. Nie, tu idzie się w górę. Trochę słabo, trochę słabo. To w drugą stronę może? Czy tu jakoś? Nie, ale tu powinien, tu powinny, tu powinien być jakiś secret. Wiecie, o co mi chodzi? Tak moim zdaniem. Może tak coś ciekawego tutaj może? Dobra. No, myślałem, że tędy się wychodzi. Tędy wyjdę. Którędy ja mam wyjść? Ja tu jestem zablokowany, pomóżcie mi! No tędy to wchodzę z powrotem do tego. Fajnie, super. Nie wiem, co to żółte pokazuje. No podejrzewam, że wyjście niżej, no ale ja tu wyjścia nie widzę. To idzie w górę, po drugiej stronie też idzie w górę. Dokładnie. A wyżej raczej mam nie iść. Przecież byłem w dobrym miejscu, chyba że ja mam to jakoś otworzyć, nie wiem, ręcznie. Wiecie, o co chodzi, albo to nie było wyjście, tylko... Nie, no, no to no, no przecież... A, dobra. No to już wszystko jasne. I co teraz? Nie, dobra, mamy ten ślub odblokowany. Idziemy na ten ślub. Eee, Bridezilla. Dobra, zobaczymy. O, tym razem taksówka nas prawie przejechała. Nie przejechała, tylko prawie nas przejechała. Nie sądziłem, że będziemy iść tutaj na ślub. Ale dobra. Jak dostaliśmy oficjalne zaproszenie, które leżało na ziemi przy jakichś prawie skradzionych obrączkach, no to chętnie skorzystamy, no.
Z tym, z tym caps lockiem jest problem, ale to nie jest problem z moją klawiaturą, tylko gra po prostu sobie łapie tego caps locka jak chce. Jak czuje, że jest ok i na pewno ten caps lock wejdzie, to on się dopiero wtedy uaktywnia. Trochę słabe, bo już wolałbym, żeby on się uaktywniał, kiedy ja chcę, a nie kiedy gra na pewno ma takie potwierdzenie, że ej, jak użyjesz caps locka, to on na pewno zadziała, wiecie o co chodzi, tylko po prostu się powinien uaktywnić, jak tylko go dotknę, nie? No ale dobra, no. Życie, Arsenic Candy cztery. Zobaczymy, co tym razem. Znaczy, no wiemy, że ślub, ale o co chodzi dokładniej, no to dokładniej nie wiemy. Czy oni napadną teraz na kościół? Boże, te misje z nimi są takie durne czasami. Czego ja jestem świadkiem, przepraszam bardzo. Co ja widzę? <laughs> On chyba nie chce brać z nią ślubu.
We're gathered here to totally marry this guy to the awesome Priscilla.
Awesome Priscilla.
Now's the part where I object, right?
<laughs> O!
No!
<laughs> Ja nie wiem, ja nie wiem, czego jestem świadkiem. What the fuck? Co tu się dzieje?
This party was my chance to show up all the other arsenic candy bosses. I'll kill you for ruining it. Get him! Oh, and kill the groom too.
Get him!
I don't like him anymore.
Aha! Serio? Przed chwilą byłaś zakochana w nim.
This spot isn't safe any longer.
Dobrze się zaczyna.
I better find a new place to stash this weed.
Czy oni chcą go... Znaczy wiem, że, wiemy, że chcą go zabić, ale nie sądziłem, że już od razu będą chcieli go zabić. Czy ja mogę go uwolnić? Czekajcie. Bo mi się wydaje, że tak. Dobra, użyjemy tutaj caps locka.
This spot isn't safe any longer. I better find a new place to stash this weed.
Dobra. Bezpieczne miejsce. Nie ma tu jakiejś trumny? Nie. Dobra.
We got a strict policy on wedding prep.
Dobra, czy on jest bezpieczny? Nie, ale okej. Jest chyba bardziej bezpieczny niż był, więc to jest chyba najważniejsze.
I'm ending this charade.
Oh, sad that Priscilla's spoken for.
Bo nie jest na środku i nie mogą go strzelać, więc w sumie spoko.
I'll still play with you webs.
Zostaw naszego kolegę, którego poznaliśmy pięć sekund temu, no. Dawaj, caps lock. Dobrze! I połowa z nich powinna nie żyć w tym momencie. No wszystkie dostały tym naszym power-upem, no. Ej, ale dużo ich zabiłem naraz. Ej, to było jakieś mocne. Dobra. Zle, zla, zlatują. <laughs> A ja z, z, z.
This spot isn't safe any longer. I better find a new place to stash this weed.
Dobra, znowu tu nie jest bezpiecznie.
I've just about had my fill of you crazy chicks.
Dobra. Tam mamy życie, chętnie sobie go wezmę. Pięknie. Wow. Ona została zniszczona w tym momencie. One są gdzieś wyżej, tak? Gdzie one są? Dobra, jedna jest tu. Dobra, jeszcze mamy tą bossówną, która miała wziąć ślub. Ona gdzieś tam się na nas czyha. Ale nie wiem, gdzie ona jest. No powinna być nad nami niby. Ale jej nigdzie nie ma. Dobra, wejdziemy sobie po schodkach do góry. Może gdzieś tam się przed nami odkryje koleżanka, no ale nie ma. Chyba się zacięła gra niestety. Nie jest mi z tego powodu do śmiechu, bo bardzo dobrze mi poszło moim zdaniem. No ale definitywnie... No chyba, że do tego kolegi mam iść, no zobaczymy. Nie, no no została...
Hey, tall, dark, and scary. Yeah, you. That groom's not looking too good. You better take him somewhere a little less crowded to cry about his ruined wedding.
Okej. Dobra, czyli mamy go wziąć jednak. Dobra, dobrze wiedzieć. Wyżej mamy go wziąć, tak? Okej. Ciekawe, czy tam doskoczymy. Dobra, no doskoczymy. Dobra, powiedzmy, że jest. No cholera jasna! Zostawcie biednego typa, no! Cholera, naprawdę. Ten gościu pewnie dzisiaj ma tyle emocji w sobie, wiecie o co chodzi. Przed chwilą go chcieli zrobić na jakieś, nie wiem... Chciałem powiedzieć na dziecko, ale na ślub chcieli go zrobić. Teraz nagle, wiecie, każdy chce go zabić. No przykre, po prostu przykre. Czekajcie, bo chyba jest w niebezpieczeństwie, chyba na pewno. Dobrze, że to daj naraz po prostu je wszystkie bierze, bo inaczej by było ciężko. Chociaż nie wiem, czy one nie spadły po prostu. I że zaraz tu nie wrócą, no właśnie. Dobrze, Peter, pięknie, tak się to robi. Wracaj tu. Pięknie. Idzie kolejna. Dobra, czyli spadły troszeczkę. Dobra, niech sobie tam spadnie. Mamy w nią wywalone. Dobiegnie do nas chyba, nie? Wow!
Dobrze. Dawaj. Woo! Lubię to robić. Cudowne to jest. Nie wiem, jak do końca to robię, ale czasami to robię, więc jakby spoko. A czemu się kryjesz? Walcz. Chciałeś przed chwilą zabić bezbronnego typa, no to chodź. My go bronimy, no. Jeżeli chcesz go zabić, musisz przejść przez nas. <laughs> A to nie jest już takie łatwe, no. Dobra, nie chcę tam schodzić, ale chyba będę musiał. Ej, ta, ona się nie zablokowała jednak? Nie, no zablokowała się. Dobrze jest, dobrze jest. Uciekaj, typie, uciekaj. Jesteś wolny. No i mamy tą kurową. Ale nas już dopadła na starcie.
You ruined my wedding!
Dobrze, pięknie, Peter. Pięknie jeszcze bardziej, no. Lecimy z nią. Nikt nie chce się z tobą żenić, frajerko.
You're gonna make a great Psycho X.
<laughs> Dokładnie. Woo! Dawaj, Peter. Czemu? No w ogóle najgorsze jest to, że ja nie jestem w stanie nawet z Q uniknąć jej ataków.
This was supposed to be my special day!
Dawaj. No i gdzie uciekasz, moja droga? Wracaj tu. Tu jest tak fajnie w tym rogu, no. Mamy przewagę nad tobą. Nie chcę wrócić? A czekajcie, ona do nas musi dobiec. Niech dobiegnie. Ona chce z nami walczyć, tak? Ja nie chcę z nią walczyć. Może sobie żyć, mam to w dupie, ale wiecie, o co chodzi. Jeżeli chce walczyć, to ma tu przyjść. <laughs> To jest moje wymaganie. Ja za nią biegać nie będę. Ona za mną? Może. Fajnie, że się zacięła w ścianie. Czy ty jesteś głupia czy tępa? Trzeciej odpowiedzi nie ma. Dobra, już idę do niej, żeby szybciej było to z głowy. Dobra, idzie! No jeszcze mnie kopiesz? No to chyba po tobie, koleżanko. Dostała siecią. Bam! Co teraz powiesz? Co teraz powiesz? Uuu, <laughs> to powiedziała. Woo!
Here comes the bride!
Dobra, pierwszy raz mogłem uniknąć jej ataku, drugi raz. Prawie nam się jakby udało. Teraz to mi już Q zabrakło. Bo cały czas trzymam, żeby...
Wedding's off. I'm pulling the plug on this party.
Wygraliśmy! Woo! Brawo dla nas! Dobrze, za pierwszym razem jest dobrze, jest dobrze. Żeby nie było, że za każdym razem tutaj musiałem umrzeć, wiecie o co chodzi, tylko się udało. Speed Ultimate Attack, okej, czyli Caps Lock i to po prostu While Black Suited Rage. Fajnie, super, podoba mi się to. Może nam się to bardzo przydać, więc w sumie jestem z tego powodu bardzo, bardzo zadowolony. Po prostu mamy wyjść z tego kościoła? Tak. Okej, fajnie. No i co nam jeszcze zostało? Czy tylko ten Lizard?
Nie, coś się tu odblokowało. Kingpin, what the hell? Kolejny? Kolejny do kolekcji, naprawdę? Kolejny? Aż jestem, moi drodzy, w szoku. No i cóż, no, pójdziemy sobie na tego Lizarda, tak mi się wydaje, ale jak już możecie podejrzewać po długości tego filmiku, już w następnym odcinku, tylko sobie zajdziemy tutaj do góry, żeby było pięknie, skończymy sobie tutaj z widoczkiem na park, na miasto, jak Spider-Man oczywiście tutaj postanowi mnie posłuchać. Dobra, pięknie, ładnie i w porządku. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Do usłyszenia, do zobaczenia, jak zawsze, moi drodzy. Do widzenia.